Mieszkam w Sztokholmie. W Szwecji jestem od sześćdziesiątego ósmego roku, także na przyszły rok już będzie pięćdziesiąt lat, więcej niż pół życia spędziłam w Szwecji, dlatego że tu byłam także w czasie wojny. I niestety już jak mieliśmy własne mieszkanie i budziłam się tutaj, to nie wiedziałam, gdzie jestem. Oczywiście miałam chęć odwiedzania Polski i zaczęłam odwiedzać Polskę od Solidarności. Od Solidarności odwiedzałam Polskę dwa razy do roku. No ale to było związane także z moją pracą jako wolontariusz po, po dziewięćdziesiątym roku. Dlatego, że byłam wolontariuszką w sprawach H I V AIDS w Polsce. I jeździłam do Gdańska. Znaczy w Gdańsku miałam, w szpitalu w Gdańsku miałam gościnny pokój, a potem jeździłam do Warszawy odwiedzić przyjaciół na parę dni. Przez siedemnaście lat. <laughs> Miałam zawsze przyjaciół i, i mam przyjaciół w Polsce. Ale ja się już bardzo zaklimatyzowałam w Szwecji. Ja o sobie nie powiem, że ja jestem Szwedką, bo nie jestem. Jestem Polką i Żydówką. To są moje kultury. Ale ja tu przeżyłam więcej niż pół życia. Sześć lat w czasie wojny i teraz jutro, nie jutro, za rok będzie, znaczy w osiemnastym będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, to jest więcej niż pół życia. To mnie interesuje, co się dzieje w Polsce, mnie interesuje polska literatura. I nie, no ja po prostu nadal czuję się związana z Polską, ale nie chcę tam wrócić. Nie chcę tam wrócić. I, no musiałabym, wie pan, zaczynałam życie trzy razy od początku. Uważam, że to wystarczy. Pobyt w Szwecji dał mi dostęp do dużo większej wiedzy o świecie, o innych krajach niż pobyt w Polsce. Dlatego, że ani prasa polska, ani polska telewizja Nie daje takiego oglądu całości tego, co się dzieje na świecie, jak daje Szwecja.
Współcześnie pani mówi, czy
Współcześnie, współcześnie. I to jest to, co mi, powiedziałabym, mnie in plus dała emigracja. Że i to nie tylko to, że ja mogę jechać, prawda, i tak dalej. Jeździłam dość dużo, ja lubiłam bardzo jeździć. Teraz nie jeżdżę, bo ja nigdy nie lubię siedzieć na jednym miejscu, a teraz nie mogę się tak ruszać. Ale, ale to, że ja, że ja wiem, będąc tu, wiem więcej o świecie. I, i dlatego mogę <laughs> powiedzieć, że ten świat mi się bardzo nie podoba. I niestety, tak jak kiedyś miałam złudzenia, że wiem, jak można ten świat poprawić, nie mam teraz tego złudzenia. Nie mam teraz tego złudzenia.